OANDA T M S Brokers, kłaniam się, godzina ósma trzydzieści, rozpoczynamy rynkowe espresso trzeciego, trzeciego lipca. Zapraszam na ten poranny briefing, briefing rynkowy. Na początku oczywiście informacja dotycząca ryzyka w związku z inwestowaniem na rynku O T C, na rynku lewarowanych kontraktów na różnice kursowe, kontraktów C F D. Za moment przechodzimy do, do, do wykresów na żywo, ale wcześniej oczywiście kilka rzeczy takich fundamentalnych, to co przed nami, to co zostało już opublikowane i kilka jakichś najważniejszych wykresów, które przygotowałem dla Państwa na dzisiejsze espresso. Wczoraj, jeśli chodzi o nastroje na giełdach, one były dobre. Jeśli chodzi o Wall Street, to główne indeksy amerykańskie odnotowały, odnotowały wzrosty i tak na przykład Nasdaq urósł o osiem dziesiątych, S and P o sześć dziesiątych, a przemysłowy Dow Jones o cztery dziesiąte procent, więc te nastroje do-, utrzymują się na, na dość dobrym, na dość dobrym poziomie. No, negatywnie, negatywną sesję e, zarejestrował niemiecki DAX, e, spadek o siedem dziesiątych procenta. W przypadku euro-dolara wzrost o jedną dziesiątą procenta, ale cały czas jest to niewielka zmienność. Gdzieś zamknęliśmy dzień w okolicach jeden zero siedem czterdzieści, czterdzieści pięć. Ropa Brent straciła cztery dziesiąte, natomiast W T I siedem dziesiątych, ale początek sesji był dobry. Wczoraj zaobserwowaliśmy wzrosty i no, te, te wzrosty zostały zgaszone. Zerkniemy za moment na wykresy, wykresy ropy na żywo. Z danych makro otrzymaliśmy wczoraj ankietę J O L T S, która pokazuje, jak wygląda popyt na pracę, jak wygląda, jak wygląda rotacja pracowników i może ja tutaj dla Państwa przygotowałem ten oto wykres. Mamy wzrost do ośmiu milionów i stu czterdziestu tysięcy. Oczekiwano słabszego wyniku, a poprzednia wartość została zrewidowana w górę, co oznacza, że dane z amerykańskiego rynku pracy zaskoczyły dobrymi wynikami. Natomiast oczywiście no tutaj trend spadkowy, który trwa od gdzieś od drugiego, drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, nadal jest, nadal jest spadkowy, co, no, czyli tendencja, tendencja jakby nie została w żaden sposób zaburzona. Mamy tu pewnego rodzaju jedynie korektę, no ale tak czy inaczej rynek ocenia czasem to, jaki otrzymaliśmy rezultat versus jakie były oczekiwania, jakie były oczekiwania, oczekiwania rynkowe, tak? Więc aktualnie osiem milionów sto czterdzieści, a poprzednia wartość, przypomnę, została zrewidowana, zrewidowana w górę. To, co przed nami, to oczywiście dzisiaj mamy dane z amerykańskiego rynku pracy również, czyli A D P. Mamy również tygodniową liczbę wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, z tego względu, że jutro, dzisiaj sesja jest skrócona oczywiście <clears throat> w Stanach Zjednoczonych, a jutro nie odbędzie się ze względu na święto Niepodległości. <clears throat> Natomiast, tak jak wspomniałem, dzisiaj A D P oczekuje się wzrostu do stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy ze stu pięćdziesięciu dwóch, <clears throat> a tygodniowa zmiana wniosków o zasiłek no, ma uplasować się na poziomie dwustu trzydziestu pięciu, czyli cały czas powyżej dwustu, cały czas powyżej dwustu tysięcy. Nie sądzę, żeby te dane o godzinie czternastej trzydzieści wywołały jakąś większą zmienność. No moim zdaniem rynek może nieco bardziej reagować na A D P, ale pamiętajmy, że w piątek będziemy mieli, <clears throat> będziemy mieli raport z rynku pracy. Raport z rynku pracy, który, o, który no wywołuje dość dużo już teraz emocji. Wczoraj, wczoraj, wczoraj Powell w Sintrze na sympozjum Europejskiego Banku Centralnego brał udział w panelu razem z panią prezeską E B C, panią Lagarde. I rynek no, dość dobrze odebrał to, co, to, co przedstawiał Powell, ponieważ jego wypowiedzi wspierały oczekiwania na obniżki stóp procentowych. Przyznał, że no, przedstawiciele Rezerwy Federalnej dostrzegają pro, proces dezinflacyjny, że ten proces dezinflacyjny ponownie został aktywowany, powiedzmy, i, i, i postępuje po wcześniejszym, po wcześniejszej stabilizacji i, i spadku tempa tego, tego, tego procesu dezinflacyjnego. Dodatkowo Powell powiedział również w Portugalii, że, że jeśli dane z rynku pracy spowolnią, no to wówczas, to wówczas mamy, to, to, to wówczas Rezerwa Federalna prawdopodobnie będzie, będzie reagować.
Tak, już, już wracamy do, do danych makro. Oprócz danych dotyczących rynku pracy, które otrzymamy dziś, również otrzymamy raport I S M dla, dla usług. Ostatnio poznaliśmy I S M dla, dla przemysłu, teraz, teraz usługi. Oczekuje się, że główny wskaźnik lekko zostanie zredukowany do pięćdziesiąt dwa i sześć z pięćdziesiąt trzy i osiem. No z pewnością oceniany będzie i oceniane będą ceny płacone w usługach. Tutaj jest oczekiwany spadek i to, i to właśnie na, na ten subindeks może dolar reagować. Widać, że, że, że jeśli chodzi o zatrudnienie, ten wskaźnik ma polepszyć się z czterdziestu siedmiu i jednego do czterdziestu dziewięciu, natomiast nowe zamówienia mają obniżyć się z pięćdziesięciu czterech i jednej dziesiątej punkta do pięćdziesięciu trzech i sześciu dziesiątych punkta. Natomiast, w, tak jak wspomniałem, jutro będzie pewnie zmienność ograniczona ze względu na Dzień Niepodległości w Stanach Zjednoczonych. Natomiast w piątek oczywiście wisienką na torcie po tych wszystkich danych z rynku pracy będzie oficjalny miesięczny raport. Miesięczny raport, który wskazuje nas, który prawdopodobnie wskaże stabilizację stopy bezrobocia na poziomie czterech procent i no, ma, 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 ma dać kolejny sygnał ochładzania się tego sektora. Zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym ma zostać zredukowana z dwustu siedemdziesięciu dwóch tysięcy do, do stu dziewięćdziesięciu, do stu dziewięćdziesięciu tysięcy. Również zmiana zatrudnienia w sektorze prywatnym ma zostać zmniejszona do stu sześćdziesięciu tysięcy z dwustu dwudziestu dziewięciu tysięcy po, po wcześniejszej rewizji. Wskaźnik aktywności zawodowej ma wzrosnąć o, do sześćdziesięciu dwóch i sześciu dziesiątych procent z sześćdziesięciu dwóch i pięciu dziesiątych procent. Więc no, tego typu komentarze Powella dotyczące rynku pracy, że jeśli otrzymamy spowolnienie i wyraźniejsze oznaki ochłodzenia, to wówczas Rezerwa Federalna będzie reagować, powodują, że ta zmienność w przypadku oczywiście jakichś tutaj zaskoczeń będzie, będzie większa. Myślę, że, że jeśli byśmy otrzymali słaby raport, no to wówczas dolar straciłby na wartości, ponieważ urosłyby spekulacje, że Fed we wrześniu obniży stopy procentowe. No ale musielibyśmy otrzymać naprawdę słaby raport w każdej kategorii, musielibyśmy zobaczyć ochłodzenie. Natomiast ja osobiście uważam, że raport będzie powiedzmy lekko lepszy niż, niż te, te, te szacunki, które tutaj są wskazywane. Jeśli chodzi o wycenę rynkową, ta implikowana, to, to implikowane prawdopodobieństwo wskazuje, że we wrześniu szansa na obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych jest na poziomie sześćdziesięciu dwóch i trzech dziesiątych procent, natomiast grudzień to są, to jest, to jest, to jest scenariusz taki wyceniany na, na poziomie prawie siedemdziesięciu pięciu procent, więc dość, dość realny. No i teraz rynek oczywiście ma z czego redukować, jeśli, jeśli dane będą dobre, no to dolar, dolar, jeśli dane z rynku pracy będą dobre, mocne, to dolar będzie zyskiwał na wartości. Ja osobiście uważam, że, że taki scenariusz jest bardziej realny i że ten wrzesień nie zostanie zrealizowany i dolar ma szansę na kontynuację umocnienia. A ta wrześniowa wycena dość, dość optymistyczna, że we wrześniu już Fed obniży stopy procentowe, będzie musiała zostać zmodyfikowana. No ale oczywiście to są moje subiektywne, subiektywne opinie. Dzisiaj również Rada Polityki Pieniężnej będzie decydować o stopach procentowych w Polsce, natomiast oczekuje się braku zmian do końca roku. Myślę, że nawet w pierwszym i, i być może w drugim kwartale te stopy nie zostaną zmienione w przyszłym roku, być może gdzieś w połowie roku, ale oczywiście są również prognozy na rynku pokazujące, że wielu, wielu ekonomistów spodziewa się, nie spodziewa się obniżki stóp w całym przyszłym roku. Natomiast kontrakty F R A, czyli kontrakty na stopę procentową w Polsce, pokazują, w ostatnim czasie lekko wzrosły, są, pokazują stabilizację po, po tym drastycznym spadku wrześniowym, tej, tej powiedzmy niespodziance, którą Rada Polityki Pieniężnej zaserwowała rynkom i tym dostosowaniu, jak to, jak to nazwano, stóp procentowych i obniżce siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Teraz mamy stabilizację i rynek na razie nie wycenia w żaden sposób tej, tej, tej obniżki. Oczywiście wycenia, że, że za rok być może te stopy zostaną, czy, czy nawet dalej, bo to jest ten, ta zielona, zielona ścieżka, zielona linia, to jest F R A o tenorze dwadzieścia jeden na dwadzieścia cztery, czyli gdzieś w okolicach za, za dwa lata.
No to za dwa lata oczywiście tak, stopy tutaj rynek wycenia, że zostaną zredukowane gdzieś czterokrotnie o, o, o dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli gdzieś o jeden punkt, o, o jeden punkt procentowy. Natomiast w przeciągu najbliższego pół roku czy nawet roku, no to te stopy zostaną zredukowane w niewielkim stopniu albo nie zostaną w żaden sposób zredukowane, więc tutaj rynek nie spodziewa się żadnej, żadnej, żadnego, żadnej obniżki w tym roku i na pewno, i na pewno w całym dwa tysiące dwudziestym, całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pozwolą Państwo, że teraz przejdziemy na wykresy już na żywo. Zacznijmy od niemieckiego DAX-a, który wczoraj zaliczył dość negatywną sesję i notowania nie zdołały przełamać tego oporu w, w postaci opadającej linii trendu, tej, tej linii, która przebiega, która łączy te maksima, lokalne, lokalne maksima. Jednocześnie mamy tutaj coś na kształt takiej flagi. Przepraszam, pozwolą Państwo, że narysuję tę flagę, która tutaj nam się w jakiś sposób ułożyła. No to w krótkim terminie oczywiście tego typu wyjście dołem z takiej formacji jest, jest sygnałem negatywnym i, i prawdopodobnie te spadki, które rozpoczęły się w połowie maja, czyli trwają już półtora miesiąca, prawdopodobnie będą kontynuowane. Przypomnijmy, że w niedzielę mamy drugą turę wyborów i ta awersja do ryzyka może być podwyższona. To nie jest czynnik, który będzie wspierał giełdę. To jest raczej czynnik, który może spowodować, spowodować no, większą awersję do ryzyka. Wyjście dołem oznacza, że prawdopodobnie ten no na razie krótkoterminowy trend spadkowy, który nam tutaj się rozciąga, będzie kontynuowany. Oczywiście te spadki są jak na razie korektą, korektą spadkową. Na pewno są mniejszą od, od tej korekty, która miała miejsce w ubiegłym roku i moim zdaniem należy te spadki porównywać właśnie do tej, do tej poprzedniej, ubiegłorocznej korekty. Jeśli doszłoby do takiego zjawiska równości korekt, no to wówczas należałoby oczekiwać dołka gdzieś w okolicach siedemnastu tysięcy stu, siedemnastu tysięcy stu pięćdziesięciu punktów. Aktualnie kontrakt C F D oparty o DAX wskazuje osiemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt siedem. Co z francuskim indeksem? Francuski indeks, który Został, doświadczył mocnej przeceny po wyborach do Europarlamentu i po ogłoszeniu tych przedterminowych wyborów przez prezydenta Francji. Uplasował, ukształtował dołek w okolicach siedmiu tysięcy czterystu siedemdziesięciu punktów. Potem mieliśmy krótkie odreagowanie, na kolejny tydzień przyniósł spadki i wyrównanie albo lekkie nawet wybicie tych dołków ustanowionych czternastego czerwca. Na ten moment jesteśmy gdzieś tutaj w, w połowie tego odreagowania, w okolicach siedmiu tysięcy pięciuset osiemdziesięciu pięciu, pięciu punktów. No i oczywiście francuski indeks jest najmocniej narażony na dalszą przecenę, no ze względu, że do, dotyczy, do, to jest oczywiście francuski, francuski benchmark, więc on reaguje najmocniej, będzie reagował najmocniej w przypadku wyników wyborów, tak jak, tak jak to się stało po wyborach do Euro, do Europarlamentu, więc tutaj możliwe są dalsze, możliwa jest dalsza, dalsza przecena. Też chciałem zwrócić uwagę Państwa uwagę na hiszpański indeks I B E X. Pozwolą Państwo, że ja go, że ja go znajdę u siebie na liście instrumentów. Powinniśmy za moment go otrzymać. Proszę o chwilę cierpliwości i za moment zerknijmy, zerkniemy sobie na niego. No, nie, hiszpański indeks, który również jest w takim układzie dość negatywnym. Przede wszystkim mamy przełamanie takiego przyspieszonego wyjście dołem z przyspieszonego kanału trendu wzrostowego. Ta linia łącząca te minima z lutego, z połowy lutego, z, z początku marca i gdzieś tutaj z, z połowy czerwca została przełamana. Dodatkowo zwracam Państwa uwagę na taką kore-, na tak, taki układ potencjalnej głowy z ramionami, która nam tutaj się wykształtowała, i zwracam uwagę na, na ten poziom, który w tym momencie zaznaczyłem, czyli okolice dziesięć tysięcy ośmiuset, dziesięć tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu punktów. I ten poziom traktowałbym jako taki, taką potencjalną linię szyi tego, tego układu. Układu, który sugeruje, że przynajmniej w krótkim terminie powinniśmy otrzymać większe, większe zniżki, przynajmniej w okolice dziesięć tysięcy pięciuset, to są, to są minima ustanowione gdzieś w okolicy połowy, połowy kwietnia. No a takim kluczowym poziomem wydaje się być ten horyzontalny, horyzontalne wsparcie w okolicach dziesięć tysięcy dwustu sześćdziesięciu, dwustu osiemdziesięciu punktów. To są również maksima z grudnia oraz z początku, z grudnia ubiegłego roku i, z, i, i ze stycznia, ze stycznia tego roku, więc ten układ negatywny, który sugeruje większą korektę, teoretyczny zasięg tego, tej formacji, formacji głowy z ramionami też idealnie wypada właśnie w okolicach dziesięć tysięcy dwieście trzydzieści, akurat nieco poniżej, ale powiedzmy to wpisuje się w, w taki scenariusz zejścia na niższe, na niższe poziomy. No i dodatkowo tutaj również przebiega linia trendu wzrostowego, która, która łączy, łączy te minima z października dwa tysiące dwudziestego drugiego oraz przebiega przez dołki z końca października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc moim z, takim subiektywnym zdaniem, moje subiektywne zdanie na temat in, in, indeksu hiszpańskiego jest takie, że e, istnieje duże prawdopodobieństwo, że zobaczymy nieco większą korektę, z pewnością największą w tym roku, ale również większą niż ta, która miała miejsce w ubiegłym, w ubiegłym roku, czyli gdzieś w okolicach, w okolicach wakacji. Oczekuję dołka mniej więcej właśnie w okolicach dziesięć tysięcy dwustu pięćdziesięciu, dwustu pięćdziesięciu punktów. Dziękuję Państwu bardzo za, za uwagę. Życzę udanych, samych udanych transakcji. Słyszymy się w piątek. Jutro, tak jak wspomniałem, Amerykanie odpoczywają, ale oczywiście inne rynki działają, więc bez problemu mogą Państwo handlować. Z mojej strony to wszystko. Kłaniam się. Dziękuję za przybycie, za uwagę i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.